Rafał podał ciekawe wersy. Jeden z nich właśnie yy, zaraz omówimy w sprawie kwestii yy, osoby Ducha Świętego. Yy, może nie, od razu lepiej do tego <laughs> przejdę, bo jeszcze potem zapomnę, o czym jak zwykle, tak u mnie czasami bywa, o czym chciałem mówić, więc Rafał podaje wers, w którym Syn mówi: będę prosił Ojca o to, aby wam dał Pocieszyciela, Ducha Świętego. Chodzi o to. Więc gdyby Duch Święty był niezależną osobą, nawet oni są trzej razem, to dlaczego Jezus musi prosić Ojca o Ducha? Czy ktoś o tym pomyślał? Kto się ze mną nie zgadza? Oczywiście mam nadzieję, że to będzie pokojowa niezgoda. Więc nikt nie może żądać ode mnie, abym ja mu, nikt nie może przemówić do mojego ducha, aby mój duch przemawiał do mnie, prawda? Oczywiście Bóg może, ale wciąż to się dzieje we mnie, w jednej osobie. Duch Święty jest duchem Ojca i Syn prosi Ojca o to, aby Ojciec zesłał swojego ducha. Chyba to wyraźniej nie może być, inaczej nie może już być powiedziane. To jest naprawdę właśnie werset, który jak pojmiemy dobrze, to on nam udowadnia właśnie, że Duch Święty nie może być trzecią osobą, tylko jest duchem. Tak jak każdy z nas ma ducha, tak Bóg ma swojego ducha. Yy, Jeszcze jedną sprawę, jaką mogę tu poruszyć, to jest, yy, była raz taka sytuacja, czytamy, jak Jezus rozweselił się w duchu, Duchu Świętym, w duchu Ojca. Czytając Biblię i twierdząc, że Duch Święty to jest trzecia osoba, też możemy w takim razie, to jest trzecia, to, że to jest w ogóle osoba. Jeśli Bóg jest osobą, jeśli Ojciec jest, jest osobą i Duch Święty jest osobą, to w końcu kto będzie ojcem Syna? Gdyż czytamy, gdyż czytamy, właśnie tutaj jeszcze mam otwarty ten psalm drugi, yy, yy, rzekł do mnie, synem moim jesteś, dziś ciebie zrodziłem. No to fajnie, yy, oczywiście. Yy, a Duch Święty, czytamy, że Syn począł się z Ducha Świętego. Więc tak jakby było dwóch ojców. No ten werset może jest bardziej komplikujący dla mnie, nie, co prawda, yy, począł się z Ducha Świętego Syn, ponieważ to jest, yy, to jest wciąż. Duch Święty jest duchem osoby Ojca. Yy, dziękuję i to wszystko.